W dzieciństwie rodzice zabronili mi i mojemu bratu donosić na siebie nawzajem. Powiedzieli, że jeżeli będziemy przychodzili i skarżyli na siebie, to karę otrzyma ten, który przyszedł i naskarżył, a nie ten, który zrobił coś złego. Myślę, że nie chodziło im o brak konsekwencji, ale o próbę nauczenia nas tego, że kłopoty i trudności przeżywa się razem. W dzisiejszej Ewangelii faryzeusze i uczeni przyprowadzają kobietę przyłapaną na cudzołóstwie przed Jezusa i pytają, czy można ją ukamienować tak, jak kazał Mojżesz. Wtedy Jezus schyla się i pisze coś palcami na ziemi. Co wybitniejsi bibliści dochodzą tego, co mógł tam napisać. Ja sobie myślę, że Jezus po prostu dał im trochę czasu na to, by zrozumieli głupotę swojego pytania i odeszli. Oni jednak zostali i pytali jeszcze raz, czy można dokonać wymiaru sprawiedliwości na tej kobiecie, która zgrzeszyła. Wtedy Jezus podnosi się i mówi: kto z was jest bez winy, niech pierwszy rzuci kamieniem. Oni wszyscy odchodzą, zostaje tylko ta kobieta. Moi drodzy, myślę sobie, że my nie jesteśmy aż tak zepsuci jak ci faryzeusze i nie przeprowadzamy przed Kościół czy przed drugiego człowieka kogoś, kto zgrzeszył, ale możemy być takim wewnętrznym faryzeuszem dla siebie samego i nie dopuszczać do siebie przebaczenia, ale raczej chwytać za kamień i próbować dokonać wyroku na sobie. Wtedy trzeba nam usłyszeć od Jezusa to, co powiedział tej kobiecie: idź i nie grzesz więcej, przyjmij przebaczenie.